Witam, kochani. KLUB KSIĄŻKI, rozdział 8, streszczenie działań intelektualnych. Pozwólcie mi teraz podsumować działania intelektualne i nastawienie koniecznie do tego, aby praktykować sztukę bycia zdrowym. Po pierwsze, wierzysz, że istnieje myśląca substancja, z której zrobione są wszystkie rzeczy, która w swojej podstawowej formie przenika, przesiąka, napełnia wszystkie przestrzenie wszechświata. Substancja ta jest wielkim życiem i szuka możliwości wyrażenia siebie w pełniejszym życiu wszystkich istot. Istnieje źródło życia w kosmosie i źródło zdrowia w człowieku. Człowiek jest formą tej substancji, czerpie z niej swoją witalność, jest mentalnym ciałem podstawowej substancji, które przenika fizyczne ciało, a myśli mentalnego ciała kontrolują działanie ciała fizycznego. Fizyczne ciało człowieka będzie działało w idealnie zdrowy sposób, jeżeli nie będzie on myślał o niczym innym jak tylko o idealnym zdrowiu. Świadomie wiążąc się ze wszechzdrowiem, Twoim celem musi być pełnia życia na każdej jego płaszczyźnie. Musisz pragnąć wszystkiego, co tylko możliwe dla ciała, umysłu i duszy, a to z kolei połączy cię w harmonijnym związku z wszelkim życiem, jakie istnieje. Człowiek, który jest świadomym i przemyślanym, harmonijnym związku ze wszystkim, otrzyma nieustanny dopływ sił witalnych od najwyższego życia, a dopływ ten może być zakłócony przez negatywne, samolubne lub sprzeczne nastawienie mentalne. Jeżeli sprzeciwiasz się jakiejkolwiek części, zerwane zostają Twoje więzi z całością. Otrzymasz życie, ale tylko instynktownie i automatycznie, a nie przemyślanie i celowo. Musisz zrozumieć, że mentalne przeciwstawienia się jakiejkolwiek części uniemożliwi Ci całkowitą harmonię ze wszystkim. Dlatego, tak jak nauczał Jezus, pojednaj się ze wszystkimi i ze wszystkim, zanim zaoferujesz swoją wiarę. Pragnij dla każdego tego samego, czego pragniesz dla siebie. Polecam również zapoznanie się z tym, co napisałem w poprzedniej pracy o współzawodniczącym umyśle i twórczym umyśle. Wątpliwym jest, żeby ktoś, kto stracił zdrowie, mógł je w pełni odzyskać, jeżeli jego umysł ma charakter współzawodniczący. Jeśli rozwijasz swój umysł twórczy lub dobrowolny, kolejnym krokiem jest tworzenie obrazu siebie, będącego w idealnym zdrowiu i nie zajmowanie się żadnymi myślami, które z tym obrazem nie harmonizują.
Uwierz, że jeśli myślisz o zdrowiu tylko pozytywnie, ugruntujesz w swoim fizycznym ciele prawidłowe, zdrowe funkcjonowanie. Użyj więc swojej woli, aby tylko takie myśli zajmowały Twój umysł. Nigdy nie myśl o sobie jako osobie chorej lub skłonnej zachorować. Nigdy nie łącz w myślach siebie z chorobą. Na ile to możliwe, zamknij swój umysł na myśl o chorobie w związku z innymi ludźmi. Otaczaj się w miarę możliwości przedmiotami, które przywodzą na myśl siłę i zdrowie. Zawierz zdrowiu i przyjmij je jako faktyczny stan rzeczy w Twoim życiu. Nazywaj zdrowie błogosławieństwem, które otrzymałeś od najwyższego życia. Bądź za nie głęboko wdzięczny w każdym momencie. Za pomocą wiary rość sobie prawo do zdrowia. Uwierz, że do Ciebie należy i nigdy nie dopuszczaj do swojego umysłu myśli przeciwnych. Użyj swojej silnej woli, by odwrócić własną uwagę od każdego przejawu choroby w sobie lub w innych. Nie zagłębiaj dolegliwości, nie myśl o nich i nie rozmawiaj. Kiedykolwiek pojawia się w Twoim umyśle myśl o chorobie, skieruj swój umysł na postawę modlitewnej wdzięczności za swoje doskonałe zdrowie. Działania mentalne konieczne do pełnego zdrowia można podsumować jednym zdaniem. Stwórz obraz zupełnie zdrowego siebie i zadbaj o to, by wszystkie Twoje myśli z nim współgrały. Takie myślenie w połączeniu z wiarą i wdzięcznością oraz postawieniem siebie za cel tego, by żyć naprawdę w zupełności, wystarczą. Nie są już konieczne żadne dodatkowe ćwiczenia umysłowe, z wyjątkiem tego opisanego w rozdziale 6, ani powtarzanie monotonnych afirmacji. Nie ma potrzeby koncentrowania się na dotkniętych chorobą częściach ciała. Lepiej nie myśleć o żadnych częściach ciała jako zainfekowanych. Nie trzeba leczyć się autosugestią ani żadnymi innymi metodami. Siłą, która uzdrawia, jest źródło zdrowia w tobie, a jedyne, co należy zrobić, żeby je uaktywnić, jest wejście w harmonijny związek z wszechumysłem, by poprzez wiarę rościć sobie prawo do wszechzdrowia i trzymać się go, dopóki rezultaty nie staną się widoczne w postaci zmian w funkcjonowaniu Twojego ciała.
Warunkiem utrzymania mentalnego nastawienia wiary, wdzięczności i zdrowia jest zdrowe wykonywanie swoich dobrowolnych czynności życiowych. Nie uda Ci się długo utrzymać mentalnego nastawienia zdrowej osoby, jeśli będziesz zachowywał się jak chory. Konieczne jest, aby nie tylko każda Twoja myśl była myślą o zdrowiu, ale żeby każde działanie było jego przejawem. Tak samo jak każdy Twój świadomy akt, a nieuniknionym następstwem będzie zdrowe działanie Twoich wewnętrznych funkcji, ponieważ każda życiowa siła nieustannie zdąży do zdrowia. Następnie musimy zastanowić się, w jaki sposób możesz każdą swoją czynność uczynić przejawem zdrowia. Tak, moi drodzy, to był właśnie rozdział 8, dość bardzo krótki, ale taki podsumowujący, tak? Podsumowujący, mówiliśmy cały czas o tym pozytywnym myśleniu, o tym, żebyśmy odsuwali od siebie choroby, prawda? A tylko myśleli o tym idealnym swoim zdrowiu, tak? Czyli podsumowując, taki zdrowy człowiek to po pierwsze <clears throat> idealne takie zdrowie w naszym umyśle, tak? Czyli wyobrażanie sobie siebie jako w pełni zdrowego i co naprawdę wpływa na właśnie postrzeganie naszej rzeczywistości. Po drugie, pojednanie z innymi. Tak, to jest bardzo ważne, bo człowiek chce każdy czuć się dobrze, tak? A czujemy się dobrze, jeśli żyjemy w harmonii z innymi ludźmi, jeśli mamy dobre relacje, prawda? Kiedy unikamy konfliktów, no bo wiadomo, że to wszystko sprzyja właśnie i wpływa na to nasze zdrowie psychiczne czy fizyczne. Po trzecie, moi drodzy, pozytywne takie życzenie dla innych. Chodzi o to, żeby pragnąć dla tej drugiej osoby tego, czego bym sobie sama życzyła, tak? To pozwala nam właśnie takie uczucie empatii, takiego dobra. Być po prostu takim dobrym człowiekiem, jakim chcielibyśmy być dla siebie, jakim my byśmy chcieli, żeby inni byli też dla nas, prawda? Po czwarte, siła woli i pozytywne myślenie. Czyli to, o czym do tej pory czytaliśmy, o czym mówiliśmy, to jest właśnie to świadome kierowanie właśnie myśli ku zdrowiu, tak? A unikanie siebie jako osoby chorej. Wystrzeganie się tego. No i po piąte, to co <laughs> najważniejsze, wdzięczność za zdrowie. Postrzeganie zdrowia jako takiego błogosławieństwa, dar od Pana Boga i wyrażanie wdzięczności każdego dnia. To naprawdę wzmacnia dobrostan.
Dlatego, moi drodzy, zadanie dla Was na ten tydzień, do następnego live'a ze mną. Proszę, żebyście sobie wyobrażali, żeby każdy siebie wyobrażał codziennie w idealnym zdrowiu, tak? Żeby kierował właśnie te myśli tylko i wyłącznie w tym kierunku, z taką wiarą, żeby w to uwierzyć i oczywiście z wdzięcznością. Tego Wam życzę. I dobrego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia w następny poniedziałek. Pozdrawiam.